Kim była Joanna d'Arc, czyli dziewczyna nazywana też dziewicą orleańską? Osoba, która w gigantyczny sposób wpłynęła na historię Francji i całej Europy, dzięki czemu stała się patronką Francji, bohaterką narodową tego kraju i świętą katolicką. Ale jak biedna dziewczyna mogła czegoś takiego dokonać, wpłynąć tak mocno na historię Francji i Europy? Ale po kolei. Urodziła się najprawdopodobniej 6 stycznia 1412 roku, wychowana została w religijnej rodzinie i w wieku 13 lat złożyła śluby dziewictwa. Ale już jako 12-letnia dziewczynka miała mieć pierwsze widzenia. Widziała świętego Michała Archanioła, świętą Katarzynę i świętą Małgorzatę, którzy to mieli jej mówić, że sam Bóg chce, żeby z Francji zostali wypędzeni Anglicy. A na tronie Francji powinien zasiąść delfin Francji, czyli następca tronu francuskiego. Delfin to takie wówczas określenie we Francji na następcę tronu. I tym nowym władcą Francji ma zostać Karol VII. A trzeba pamiętać, że to był taki etap wojny stuletniej, kiedy Anglicy byli już właściwie pewni zwycięstwa, takiego ostatecznego zwycięstwa i przejęcia całego terytorium Francji i władzy w tej Francji. Gdy Joanna miała 16 lat, z pomocą krewnych udała się do garnizonu francuskiego z prośbą o wizytę na dworze królewskim. Oczywiście ją odesłano, ale w kolejnym roku spróbowała znowu, przemawiając o tym, że Delfin właśnie przegrywa bitwę, a gdy okazało się, że po jakimś czasie oczywiście, że naprawdę w tym czasie, kiedy zwracała się z prośbą o wysłanie ją na dwór królewski, Delfin naprawdę przegrywał, w końcu wysłano ją w przebraniu męskim na dwór królewski do Chillon, gdzie zrobiła gigantyczne wrażenie na Karolu VII. To wrażenie było tak duże, że była w stanie przekonać go, że to właśnie ona powinna zostać wysłana do Orleanu, żeby go wyzwolić. I oczywiście tak się stało. Tutaj warto się zatrzymać i wyjaśnić, że sytuacja Francji była tak zła, że nawet zaufanie dziewczynie mówiącej, że przemawia do niej Bóg i że to właśnie Karol VII ma zostać władcą, było czymś, co warto było po prostu spróbować. Może się akurat uda. Może ta dziewczyna pociągnie za sobą ludzi, może warto zaryzykować i uda się tą Francję uwolnić. Oczywiście Karol VII właściwie nie miał za dużo wyjścia, musiał zaryzykować, ale żeby Anglicy nie mówili, że w rzeczywistości nie jest on wspierany przez Boga, ale przez jego przeciwnika, w 1429 roku przeprowadzono dokładne śledztwo Czy Joanna d'Arc nie jest czasami wspierana przez te siły złe, żeby po prostu Anglicy nie mówili, że to nie Bóg wspiera Francuzów i Karola VII. Ale wynik śledztwa był ok dla Joanny d'Arc i po prostu wyruszyła do Orleanu. 29 kwietnia 1429 roku Joanna d'Arc przybyła do Orleanu. Tylko że dowodzący tutaj Jan Orleański w ogóle nie chciał nawet ją dopuszczać do rad wojennych. Musiała sprytem, przekonywaniami dostawać się na rady wojenne. Do tego nie podobało się większości przywódców, dowódców wojskowych to, w jaki sposób chce walczyć. Czyli otwarcie atakować, postawić się Anglikom, a nie jak do tej pory walczyć dosyć biernie. Ale Joanna pociągła za sobą ludzi i powoli, powoli, dzień po dniu odnosić coraz to kolejne zwycięstwa. Po prostu podniosła tak mocno na duchu żołnierzy, że ci zaczęli w nią wierzyć. Uwierzyli, że ona jest wysłannikiem Boga i że tylko dzięki niej jest możliwe pokonanie Anglików i wyrzucenie ich z Francji. Jej coraz to większe takie mocne, ofensywne działania doprowadzały do coraz większych wygranych. Przełożyło się to w końcu na przekonanie tych dowódców francuskich wokół Orleanu do normalnego ataku na Anglików. I udało się ten Orlean zdobyć. Wbrew ówczesnej powszechnej opinii Joanna d'Arc po zdobyciu w końcu takiej prawdziwej armii i władzy nad tą armią nie ruszyła ani na Paryż, ani na Normandię, tylko zrobiła coś, czego się nikt nie spodziewał. Z czego najbardziej się nie spodziewali tego Anglicy. Ruszyła na Reims, czyli w miejsce, gdzie zgodnie z tradycją powinien zostać koronowany nowy władca Francji, czyli Karol VII. Niektórzy uważają, że to po prostu świetny taki wybieg polityczno-strategiczny, że zaatakowała tam, gdzie Anglicy się nie spodziewali, dała władzę Karolowi VII, taką prawną, dzięki czemu mógł on się legitymować wśród swoich obywateli, wśród swoich poddanych, czyli wszystkich Francuzów, jako prawdziwy władca. I inni natomiast mówią, że po prostu Joanna d'Arc dostała takie polecenie od Boga i po prostu chciała go wypełnić. No i Joanna razem z swoją armią ruszyła w kierunku Reims. W czasie bitwy pod Patay Francji udało się w czasie dochodzenia do tego Reims zaatakować, zanim angielscy łucznicy się rozłożyli. I Francuzi odnieśli olbrzymie zwycięstwo. Siły Joanny właściwie później bez oporu szły do przodu, odbijając, odzyskując teren po terenie. I tutaj jest kolejny cud przypisywany Joannie i przypisywany temu, że robiła wszystko z polecenia Boga, ponieważ kiedy Ta szybko maszerująca armia, już właściwie skończyły jej się zapasy, już właściwie nie mieli co jeść, to kiedy dotarli w pewien region, gdzie troszkę wcześniej przyszedł mnich, mistyk, który powiedział, że niedługo jest koniec świata i żeby zasadzili fasolę i tylko to uratuje ich przed końcem świata, fasola szybko rośnie. Gdy ta armia tam przyszła, fasola akurat była gotowa do zbioru. I właśnie dzięki temu po prostu ta armia nie wymarła z głodu, nie musiała się wycofywać, tylko mogła dalej kontynuować marsz. I właśnie to się przypisuje Joannie jako cud. 16 lipca Reims otworzył bramy, a 17 doszło już do koronacji Karola VII. Po kolejnych zwycięstwach w końcu 3 maja 1430 roku Joanna została schwytana i trafiła do niewoli do Burgundczyków, z której to niewoli wykupili ją Anglicy, którzy oczywiście wytoczyli jej proces o herezję. Chciano po prostu uderzyć nie tylko w samą Joannę, w to, że po prostu pociągła za sobą Francuzów, ponieważ wtedy by jej w ogóle nie wykupywali, tylko zapłaciliby, żeby przypadkiem Joanna w więzieniu zginęła, ale chciano zrobić coś innego. Chciano podważyć legalność koronacji Karola VII. Anglicy chcieli udowodnić, że Joanna d'Arc nie była posłańcem Boga, że w rzeczywistości to wszystko jest wymyślone, albo jeszcze gorzej, że za sprawą koronacji Karola VII stało po prostu siły zła. No i oczywiście Joanna d'Arc miała swój proces i 30 maja 1431 roku spłonęła na stosie. O tym, że ten proces był, no wiadomo jak przeprowadzony, trzeba było stwierdzić, że jest winna herezji, trzeba było ją spalić. No i oczywiście proces był tak przeprowadzony, żeby tak to wyglądało. A po wojnie stuletniej doszło do rewizji procesu i w listopadzie 1455 roku odwołano wyrok, a 7 lipca 1456 roku orzeczono niewinność Joanny. I to było takie, nie tylko to, ale to, jak ludzie odebrali Joannę, jak pociągnęła za sobą Francuzów, po prostu spowodowało, że przeszła do legendy. Młoda, młodziutka dziewczyna z biednej rodziny po prostu pociągnęła Francuzów i umożliwiła w ciągu kilku, kilkunastu późniejszych lat po prostu uwolnienie się od Anglików i w końcu wygranie wojny stuletniej. To jedna z najciekawszych postaci w historii świata. Postaci tak, można powiedzieć, na początku nie posiadająca żadnej władzy, żadnych zalet takich, które mogłyby doprowadzić do tego, że powinna zmienić biegi historii, bieg tak potężnej wojny.
A tu okazało się, że ta młoda dziewczyna pociągnęła za sobą cały naród i umożliwiła mu wygranie wojny. Coś po prostu niewiarygodnego. Na dzisiaj dziękuję. Oczywiście zapraszam na inne materiały, zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka. Opublikuj, poleć, pokaż znajomym, tak żeby ten materiał i inne materiały dotarły jak najszerzej. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.